Simba, król lew. Odcinek 25. Przeznaczenie.
You'd better sound the call.
Daj sygnał.
All right.
Dobrze.
Oh, that's Simba.
To Simba.
Shouldn't he be heading to that council meeting?
Nie powinien iść na posiedzenie rady? Chyba tak.
Yeah, let's get going.
Chodźmy.
You're still so young, Simba.
Jesteś jeszcze młody, Simba, ale kiedyś zmierzysz się z przeznaczeniem i zostaniesz królem dżungli.
So young. But one day soon you'll be ready to face your destiny and become king of this jungle. You will be a great leader, wise and fair, like your father.
Będziesz mądrym i sprawiedliwym władcą, tak jak twój tata.
Where are you?
Kim jesteś?
Show yourself!
Pokaż się.
I'm your inner voice, Simba, your conscience.
Jestem głosem twojego sumienia, Simba.
I've always been here, but this is the first time you've ever thought deeply enough to hear me.
Zawsze istniałem, ale dziś usłyszałeś mnie po raz pierwszy.
You're contemplating your future and how far you've come since you were just a cub.
Zastanawiasz się nad swoją przyszłością, poznajesz siebie i wiesz, jaką moc dostałeś od wielkiej niedźwiedzicy.
You're beginning to truly know yourself, Simba, and the powers the Big Dipper has given you.
Tak jak zdolność przewidywania przyszłości.
And one of those is the power to see through time.
Musisz pozwolić, aby ta moc pokierowała tobą.
You must free your mind and let this power guide your thoughts. Trust yourself, Simba.
Zaufaj sobie.
When you understand what the past and future have revealed, then you will truly be ready to become king.
Gdy już zrozumiesz przeszłość i przyszłość, będziesz mógł zostać królem. Tato.
Greetings, Your Majesty.
Witaj, królu.
Curdie!
I have a message.
Jeno, mam dla ciebie wiadomość.
What is it?
O co chodzi?
It's from my master, Shere Khan.
To od mojego pana.
Shere
Od
Yes, sir.
Khan?
tygrysa.
He sent me over here to ask you to,
Tygrys prosił przekazać ci, że...
Go on!
Czego on chce?
What does that wretch want?
He would like for you to meet him this afternoon at Council Rock so you two can discuss the division of your territory.
Chce spotkać się dziś z tobą pod skałą, obrat, żebyście ustalili podział terytorium. Spodoba ci się to, co tygrys ma do powiedzenia.
He says you'll like what he has to say.
Ah. Everyone knows my kingdom is not negotiable, but I never refuse a request for discussion.
Mojego królestwa nie można podzielić, ale z chęcią porozmawiam z tygrysem.
I'll be there.
Idź mu to powiedz, zanim zmienię zdanie.
Now take that message back to him before I change my mind.
Oh, thank you, sir. I'll go tell him right away.
Dobrze, już idę.
He'll be grateful.
Tygrys się ucieszy.
You'll regret that one day.
Jeszcze tego pożałujesz.
Master, he agreed to meet you at Council Rock.
Panie, król lew chce się z tobą spotkać, dał się nabrać.
He bought the whole story. He won't divide his territory, but he will talk.
Nie chce podzielić swojego terytorium, ale chce z tobą porozmawiać.
<laughs>
<laughs> Anyone could pull the wool over his eyes, but I'll give you credit.
On się bardzo łatwo daje nabrać.
Oh, what do we do now?
Co robimy?
Well, I know. I saw some hunters headed for Council Rock.
Kładź się. Widziałem myśliwych, jak szli w stronę skały obrad.
Then don't you think we should change the meeting to another place so it's safer?
Może powinniśmy w takim razie spotkać się gdzie indziej, w jakimś bezpiecznym miejscu.
It's not too late.
Now, why would I want to go and do a thing like that, Curdy?
Mamy jeszcze trochę czasu. Niby dlaczego?
Hmm?
<sighs> So nobody shoots at us, sir?
Żeby nikt nas nie zastrzelił, panie.
Pea-brain, you're hopeless!
<laughs>
I never had any intention of meeting him there.
Głupia. Nie rozumiesz, że nie mam zamiaru spotykać się z królem?
Get it? It's a trap, see?
To pułapka.
Huh?
And when he's gone, I'll be king.
Jak już nie będzie żył, ja będę królem.
All this will be mine.
To wszystko będzie moje.
All this will be mine, mine, mine. All this will be mine. All this will be mine.
Oh, yeah.
Wszystko będzie moje.
Mine, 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 mine,
Tak, panie.
All yours.
mine.
Oh, yeah.
Mine.
They're gonna try to trick Papa.
Oni chcą nabrać tatę.
Mine, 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 mine.
Simba!
Simba?
Simba. Simba! Shere Khan will stop at nothing to take over the throne.
Tygrys posunie się do wszystkiego, żeby zdobyć tron.
You must defeat him once and for all and bring peace back to our kingdom.
Jeśli chcesz zostać królem, musisz pokonać go raz na zawsze, żeby w naszym królestwie znów zapanował pokój.
Then, Simba, you will be the true king of the savannah.
Będziesz prawdziwym królem sawanny.
You will need help from all your friends to defeat Shere Khan.
Będziesz potrzebował pomocy swoich przyjaciół, żeby pokonać tygrysa.
They will stand by you, but they'll need your leadership more than ever.
Oni też ciebie potrzebują.
Watch.
Here they come. Get ready.
Nadchodzą.
To run away, right, sir?
Przygotuj się. Mamy uciekać, panie?
From that pipsqueak, huh?
Przed czym?
I'll get the troops.
Powiadomię nasze oddziały.
Okay, fall in.
Stańcie w szeregu.
Go! Hey, knock it off.
Przestańcie. Tygrys zaraz tu przyjdzie.
Shere Khan's coming for inspection right now.
Attention!
Uwaga!
Vultures!
Sępy, stańcie w szeregu.
Formation! Go!
Ruszajcie się!
Get rid of Simba!
Do boju! Macie się pozbyć Simby raz na zawsze.
Charge! Attack! Move out!
They're coming this way, Simba.
Nadchodzą tędy, Simba. Co teraz zrobimy?
This is it then.
Sami tego chcieli.
Go!
Ruszamy.
Woohoo! Yeah, we're the best!
Nadchodzą tędy, Simba.
We're gonna win this one easy!
Co teraz zrobimy?
Woohoo! Whoa, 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 whoa! Yeah, yeah, yeah! <laughs> Whoa!
After them!
They're tired, sir, and I think they already feel as if they've lost the battle.
Za nimi! Oni są zmęczeni, panie, czują, że przegrali.
No, Curdie, the battle's not over yet.
Bitwa się jeszcze nie skończyła.
Tell them to fight harder!
Powiedz im, żeby bardziej się starali.
Come on, move it. Get going, all of you.
Co jest? Macie walczyć dalej.
It's not over.
Bitwa się jeszcze nie skończyła.
Get back in there and win this fight.
Macie ją wygrać.
Get out there and make Shere Khan the King of Go, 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 go.
Tygrys musi zostać królem.
Oh.
We did it, Simba! We beat Shere Khan!
Udało nam się, pokonaliśmy tygrysa.
It's so hot. I need to get a drink of water.
Jest tak gorąco. Muszę się napić.
Go ahead, Curdie.
Dalej, hieno, ona już poszła.
She's gone.
Mama!
Mamo!
Mama!
Mamo!
Mama, wake up!
Obudź się.
What's wrong, Mama?
Co się stało?
Why won't you get up?
Dlaczego nie wstajesz?
My little Simba.
Kochany Simba.
Mama's not feeling so well, sweetheart.
Nie czuję się zbyt dobrze, kochanie.
I'm afraid I'm going to have to leave you and the others.
Chyba będę musiała was opuścić.
You're only going to have your father now.
Teraz zostanie z wami tylko tata.
I love you very much, little one.
Bardzo cię kocham.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
Oh. Ah. Who's that?
Kto to?
Ah. Oh. <laughs>
Go talk to her, Simba.
Porozmawiaj z nią, Simba.
Go on!
No idź.
Hello.
Cześć.
Oh, hi.
Cześć.
Ah.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Ah.
Hmm. Hmm.
Ah.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Ah. Oh. Oh, wait!
Come on.
Zaczekaj.
Mm-hmm.
Huh? Huh.
Oh.
Oh, Simba, I know we'll have a wonderful life together.
Simba, czeka nas wspaniała przyszłość razem.
Oh, mm, mm.
I'm so happy right now.
Jestem taki szczęśliwy.
Huh? Huh?
My son, you will have to count on your courage and patience to gain your throne, and you will have many obstacles to overcome before you rule this kingdom.
Synu, musisz być odważny i cierpliwy, jeśli chcesz zostać królem. Przed tobą jeszcze wiele przeszkód do pokonania.
Papa!
Tato,
You?
to ty?
I always promised you I'd be here whenever you really needed me or wanted advice, Simba.
Obiecałem ci, że zawsze będę przy tobie, gdy będziesz mnie potrzebował.
I do. I don't know if what I just saw was real or not.
Nie jestem pewien, czy to, co widziałem, stało się naprawdę.
Yes, it is, Simba.
To, co widzisz, dzieje się naprawdę.
You've been given the gift of sight. You're now able to see through time.
Dostałeś moc jasnowidzenia. Możesz przewidywać przyszłość.
What you see is very real. It is a great advantage, but this gift is also a great responsibility.
Jednak ta moc to także duża odpowiedzialność.
What do I do to be a great king like you?
Co mam zrobić, aby być takim królem jak ty?
Believe in yourself and your friendships.
Musisz uwierzyć w siebie i zaufać sile przyjaźni.
They will sustain you through all time. And remember that the throne belongs to our family and no one has the right to take it from you.
Twoi przyjaciele nigdy cię nie opuszczą. Pamiętaj, że władza należy do ciebie i nikt nie ma prawa ci jej odebrać.
Use what you've learned to bring peace back to our kingdom.
Wykorzystaj to, czego się nauczyłeś.
You can do it, my son. We believe in you.
Dasz sobie radę.
Wait!
Be strong, Simba.
Wierzymy w ciebie. Zaczekaj.
Be strong.
Musisz być silny, Simba.
Ready?
Yeah, shoot!
Gotowy? Strzelaj.
Huh? Not now!
Nie teraz. Chodź, Simba.
Come on!
No chodź. Macie.
Oh.
He's been acting really strange these last few
Ostatnio dziwnie się zachowuje.
Oh?
days.
Well, as long as he's not chasing me.
Dobrze, że już mnie nie goni. Hej!
Hey, throw it over here.
Simba spends more time alone with his thoughts these days because he's growing up and realizing what destiny holds for him.
Simba dorasta i zdaje sobie sprawę z tego, co jest jego przeznaczeniem. Pragnie zobaczyć sawannę. Wie, że dopóki nie pokona tygrysa, w jego królestwie nie zapanuje pokój.
In his heart, he longs to see the savannah, but he knows there will never be peace in his kingdom until he defeats Shere Khan.
Simba ciężko pracuje, żeby zostać królem.
He'll be working hard to become king, but he'll still have time for new adventures with his jungle friends.
Jednak zawsze będzie miał czas na nowe przygody ze swoimi przyjaciółmi.